Hej, cześć, witam was, moi drodzy, serdecznie. Moi drodzy, nie bez przyczyny na stoliku moim leży taka kula. Leży taka kula z takim greckim filozofem w środku. Ja wam przybliżę, żebyście mogli też zobaczyć. Przybliżę wam, będę taki fajny i łaskawy. O. Bo moi drodzy, wiecie, o czym będę mówić? Nie będę mówić o tym, nie będę mówić o tym, czy poza naszym światem, czy poza naszą rzeczywistością jest inna rzeczywistość lub świat. Nie. Będę mówić o tak zwanej bańce informacyjnej. Stąd też ten rekwizyt. Ponieważ, moi drodzy, tak naprawdę my ludzie, tak naprawdę tylko tyle wiemy o świecie, ile na przykładowo w internecie i w telewizji powiedzą. Chociaż w telewizji powiedzą co innego, w internecie co innego, czy na przykład na TVN co innego, na Polsacie co innego, znaczy inny fragment tej historii, mówię o fragmentach historii, więc można powiedzieć, że człowiek tak na co dzień w takiej tak zwanej bańce informacyjnej może żyć. Pytanie, czy jest w stanie każdą informację zweryfikować? Otóż nie. Ja pamiętam czasy, kiedy jeszcze szalał wirus, przez którego ludzie niestety musieli się zamykać w domu. Tak. Pamiętam, że tak naprawdę wtedy było niemożliwe zweryfikowanie to, czy lekarstwo, które wtedy przyjmowaliśmy, czekając w długiej kolejce, jakie składniki zawiera, tak. Ogólnie rzecz biorąc, wtedy człowiek nie miał możliwości, by się skonsultować z lekarzem. Tak. Nie miał takiej możliwości, bo przecież człowiek jak wtedy nie przyjął leku, to wtedy za bardzo mogli nie przyjmować go do pracy. Znaczy nie dopuszczać, nie przyjmować, nie dopuszczać do pracy. Ale to już jest temat na inny film. Chociaż pewnie nie zrobię takiego filmu. Ogólnie rzecz biorąc, właśnie problem polega na tym, że czasem jak słyszymy, że coś, tak jak w przypadku tego leku, jak coś jest skuteczny lek, jak słyszymy, że coś jest skuteczny, lepiej to pomaga i tak dalej, a ten lek miał trzy osobne nazwy, trzy? Chyba trzy, tak. To tak naprawdę nie mogąc zweryfikować tej informacji w żaden sposób, Nie mogłem zweryfikować żadnej tej informacji w żaden sposób. Za bardzo nie miałem możliwości, by skonsultować się z lekarzem. Co za tym idzie, jeżeli chodzi o ten konkretny lek, żyłem w bańce informacyjnej. Dlaczego? Dlatego, że w żaden sposób praktycznie nie dano mi zweryfikować tej informacji. I otóż, moi drodzy, właśnie o to chodzi, że człowiek, który ma ograniczony zasób informacji, tak jak w tej kulce, która de facto ma już kilka lat, to, moi drodzy, powiem wam, że tak naprawdę kiedy człowiek chce się czegoś się dowiedzieć, ale nie chce polegać na informacjach, które słyszał w telewizji czy w internecie, ale chce to sam jakkolwiek zweryfikować, to wtedy musi już podjąć trochę większy wysiłek. Musi wtedy ruszyć głową, poszukać informacji. Tylko że nie zawsze tak się da. Nie zawsze, moi drodzy, tak się da, bo tak naprawdę kiedy nie mamy odpowiedniego źródła, żeby zweryfikować jakąś informację, to wtedy w takiej bańce żyjemy. I niestety prawda jest taka, że wielu z nas żyje w takiej bańce, czy chce, czy nie chce, ponieważ tak naprawdę człowiek tylko tyle wie, ile mu media powiedzą i tak dalej. I to jest najsmutniejsze, że człowiek za bardzo nie ma możliwości zweryfikowania informacji, a jeśli podejmie ten wysiłek intelektualny, by daną informację zweryfikować, to wtedy się okazuje, że to nie jest takie proste. Ale cóż, bo ta bańka informacyjna to taki trochę intelektualny matrix. Żyjemy wewnątrz jakiegoś świata, nieświadomi tego, że poza tym światem jest jeszcze co innego. W sumie to było na tyle. Ja się z wami żegnam. Papa.